Ach. O, już jest dzień. Ciekawe, która godzina. Tylko wyjmę stąd telefon. O, już siódma. Dosyć wcześnie dzisiaj wstałem. Hmm. Idę już na dół. Może, może, może Sprout już przy... Nie. Przyszykował śniadanie. Ale najwyraźniej nie. No to mogę sam, no to poczekam chwilę. Ale chociaż chyba sam też potrafię. Nie wiem. Mogę spróbować. Błagam, nie wybuchnij. O, jest coś gotowego. E, pizza na śniadanie to nie jest nic zbyt zdrowego, ale niech będzie. Zamknę tylko lodówkę. Okej. Przynajmniej pyszna. Potem zjem porządniejsze śniadanie. Trzy minuty później. O, okej, już zjadłem. Hm. Dobra, która teraz godzina? Aha, okej, już ósma trzydzieści. Wow, bardzo długo je, jem śniadanie. Dobra, nie wiem, nieważne. O, hejka, już przyszłam. Jeszcze przed chwilą słyszałam, że Astro był w kuchni. No nie wiem, może gdzieś poszedł. Sprawdzę to. Hej, Astro, gdzie jesteś? Przed chwilą jeszcze byłeś w kuchni. Słyszałam cię. Może poszedł do swojego pokoju. Zapukam. Halo, Astro, jesteś tam? O, ktoś puka. Odłożę to. O, hej, Shelly. Hejka, Astro. Kiedy wstałeś? Bo wygląda na to, że dosyć wcześnie, bo słyszałam cię. Oj, naprawdę obudziłem cię? Sorry, nie chciałem. Chodźmy. Może ktoś jeszcze wstał. E, no nie wiem, czy ktoś jeszcze wstał. Nikogo więcej nie słyszę oprócz naszych rozmów. Od kiedy ta podłoga w sumie była czarna?
No od niedawna. Nie pamiętasz, jak, mm, jak Laila mówiła, że będą przemalowywać tą podłogę? A tak propos Laili, to, mm, to wczoraj wieczorem słyszałem, e, jak krzyczy znowu na Landiego. Aha, okej. Ja idę do swojego pokoju już, jak coś. Aha, no spoko, to pa. Mm, Dobra, dobra, wstałam już. O, hejka Astro. Em, co, co robisz? A no ja zbytnio nic. Wiem, więc trochę mi się tak trochę nudzi. W sensie po prostu gadałem z Shelly. Aha, no spoko. A o czym w sumie gadaliście? No tak jakby trochę ogólnie w sumie. Em, czekam, aż Sprout wstanie, bo chcę zjeść trochę większe śniadanie niż jeden kawałek pizzy. Wow, serio jadłeś pizzę na śniadanie? No. Aha, dobra, to chodź. To chodź, może zaczekamy na Sprouta na dole. Może ktoś jeszcze się obudzi. Ale Shelly też już wstała. O, serio? To może przyjdzie. O, chyba właśnie przyszła. Hejka. Wi już wstał? Tak, wstałem już. To znaczy, wstałam. Już wstałam. O, chyba, chyba są już głodni. Hej, hejka, sorry, że tak późno wstałem. Nic nie szkodzi, wszystko jest git. No okej, no to może już zrobię to śniadanie. Dobra.
A co, chcie, a co chcecie na śniadanie? Bo ja myślę, żeby zrobić coś em, typu zapiekanych coś tam, coś, jakiś zapie- coś zapiekanego po prostu może. E, no spoko, myślę, że to całkiem dobry pomysł. No okej. No to coś tam zrobię. Trzy minuty później. Dobra, zrobiłem. I co, dobre? Tak, jest bardzo smaczne, ale ty, Sprout, nie jesz? Nie, jeszcze nie jestem głodny. Zaczekam jeszcze, aż Bas i Bobette, Dandy i Pebble wstaną. Aha, no spoko. Chodź, Pebble, no dalej, za mną, Pebble. Come on, no Pebble, Pebble, Pebble. No chodź, Pebble, dalej. E, chyba jest jeszcze zbyt bardzo zmęczony. To idę tam do nich. Hejka, już jestem. Sorry, że tak późno, ale ten... Po prostu tak. Już. Pebble zaraz pewnie przyjdzie. Jedliście już śniadanie? Tak, ale Sprout jeszcze nie jadł. Aha, no spoko. To pójdę jeszcze po Pebla. No Pebble, chodź. Ruff, ruff, już idę. Ruff, ruff, ruff. Hejka. Gdzie żarcie? Głodny jestem, no. Och, Pebble, jesteś śmieszny. Jedzenie zaraz będzie. Daj Sproutowi chociaż trochę czasu. Uff, ale jestem głodny. Ruff, ruff, ruff. Au, au. Gdzie żarcie? Pyszne.
To zrób mi prawdziwe jedzenie. To nie będę wtedy tego jadł. Ech, no okej, dobra, to idę ci to zrobić. Trzy minuty później. Dobra, już proszę. Uff, no okej, dzięki. Już zjadłem. Kiedy Basy i Bobet przyjdą? Hej, Dandy, zapomniałeś, że Basi i Bobet em, już, już gdzieś wyjechały bardzo wcześnie rano. Nawet przed tym, aż ja wstałem. Nie mówiły ci? No bo mi mówiły. A wam mówiły? Co nic mi takiego nie mówili, a tobie, Shelly? Mi też nie. A tobie, Vi? Mi też nie. Komuś mówili? Chyba tylko Astro? O, sp- m, Sprout, a tobie? Mi też mówili. Aha, okej, czyli tylko dwie osoby o tym wiedzą, okej. Więc w takim razie, em, gdzie one pojechały? Nie wiem, powiedziały, że, że na razie nie, że na razie nie, ch- nie chcą em, być w Garden View Center, a poza tym skończył się wielkanocny event, a świąteczny event nie wiadomo następny kiedy będzie, więc mogą sobie wyjechać na spokojnie, bo dzieci ich już tak bardzo nie lubią, jak przy świątecznym i wielkanocnym evencie. Aha, no spoko. Chcecie part dwa? Po, kie, moż, mo, możliwe, że nagram part dwa niedługo. A chcecie? I w ogóle, czy chcecie? Ale nieważne, czy chcecie. I tak, i tak to albo nagram, albo nie nagram, nie wiem.